Cześć, witajcie, z tej strony Hary i zapraszam was na kolejny poradnik na moim kanale. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak uruchomić Farming Simulator 2017 bez płyty, ponieważ ludzie, którzy kupili sobie Farming 17 z płytą, mają taki problem, że nie mogą włączyć sobie Farminga normalnie. Muszą włożyć do tego płytę do dysku i dopiero jak wam odczyta, możecie sobie uruchomić grę. Ja mam patent taki, że nie musicie nawet wkładać płyty do dysku ani nic. Do tego potrzebujecie program Daemon Tools i sobie tworzycie nie konto, tylko instalujecie sobie cały ten program. I ja już mam tutaj Farminga 13 i 15. I tu mam jeszcze obrazek 17. Wszystko będziecie mieli oczywiście w opisie. I teraz co robicie? Włączacie ten obrazek dwa razy. Mi się akurat już szybko pokazało, bo już kiedyś to robiłem, ale przyniosłem to z pulpitu na folder i mi to znikło. I wam się robi coś takiego. Możecie to sobie wyłączyć. No i na komputerze wam się robi taki wirtualny dysk. Taki ala coś do płyt, nie? No i sobie to włączacie. No i sobie kulturalnie włączacie grę. Ja wam tego nie będę pokazywał, jak się włącza, no każdy chyba wie, jak się farming włącza. Nie będę włączał, bo mi wywali nagrywanie, ale uwierzcie mi, że to działa na 100%, na 1000%, nawet na 10 000%. Ogólnie cały ten sposób polecam. I jeśli będziecie mieli ten cały ten obrazek, znaczy ten, bo to jest 17, ale to będziecie mieli na pulpicie, to musicie, znaczy jak to sobie włożycie, inaczej, to zainstalujecie, to już nie będziecie tego mogli włożyć do folderu, bo to będzie wykrywało wam i to będzie jakby non stop włączone w użytku. Musicie zrobić tak: wyłączyć komputer, włączyć go od nowa i zanim wszystko się załączy na monitorze, musicie ten plik przełożyć sobie do folderu, żeby wam znikło z pulpitu, jeśli tak chcecie. I wtedy jak wam to zniknie ta stacja dysków, to musicie z folderu jeszcze raz włączyć tak jak ja i wszystko wam będzie działać. Także jeśli komuś pomogłem, niech zostawi łapkę w górę albo subskrypcję. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć i czołem.